Radio ZET.
PZU w tej chwili w największych miastach w całej Polsce organizuje, czy też jest współorganizatorem dużych imprez biegowych po to, żeby dbać o zdrowie społeczeństwa czynnie, a nie tylko poprzez rozmowy i edukację.
No dzisiaj jesteśmy w słonecznym, pięknym Szczecinie. Po raz pierwszy na tym królewskim dystansie mamy przyjemność przebiec na ulicach Szczecina 42 km i 195 metrów.
Przygotowania, no to nie ma, że codziennie bieganie, bieganie, jeszcze raz bieganie, oprócz tego wzmacnianie partii odpowiednich mięśni na siłowni.
No niestety się nie przygotowuję, bo nie mam czasu, bo ja mam tak dużo biegów, że to z biegu na bieg tutaj przyjeżdżam.
Sprawdzałem prognozę, ma być dzisiaj około 20 stopni, także tak idealnie. Najważniejsze, że nie pada.
Jak dla mnie to już jest za ciepło, mi odpowiada najlepiej w granicach 10-12 stopni.
Potężne wrażenie zrobił na nas ten tłum ludzi, którzy wystartowali w tym maratonie. Ja bym chciał bardzo, żeby wszyscy dobiegli.
Trasa, można powiedzieć, że urozmaicona. Nie należy do szybkich, jest bardzo zdradliwa. Początek ładnie się fajnie szybko biegnie, jest w miarę płasko, długie, proste.
No też było ciężko. Tak naprawdę to był mój pierwszy maraton na ulicy, który dobiegłem do mety. W tym roku zaliczyłem 3 górskie, ale bieganie po ulicy zupełnie coś innego. Za szybko zacząłem. Na 20 kilometrze myślałem, że zejdę, a stwierdziłem, że biegnę dopóki będę trzeci. Udało się dokończyć.
Taki doświadczony jak zawodnik jak ja powinien pobiec troszeczkę mądrzej i troszeczkę przyhamować na pierwszych metrach, ale niestety głowa się zapaliła, serce się podpaliło do walki, no i zapłaciłem na końcowych metrach. Cieszę się, że zostałem tutaj, że biegłem do historii Szczecina, drugie miejsce.
Radio ZET.